Cześć, z tej strony Kamil z Social Dynamics i w dzisiejszym filmiku powiem o tym, co zrobić, żeby dziewczyna sama podrywała ciebie. Pewnie byłeś w takiej sytuacji, że byłeś na randce i odczuwałeś, że okej, ty dużo robisz, jakby starasz się, ale dlaczego ona nic nie robi? I miałeś takie uczucie, jakby nie wiem, czy tak powinno być i pewnie byłeś trochę sfrustrowany tym i może w końcu okazało się, że nic z tego nie wyszło. Ty się starałeś i do niczego nie doszło. Każdy z nas był w takiej sytuacji. Nie musi tak być. Możesz być w pozycji, w której to dziewczyna stara się o ciebie i jest to całkiem proste. Jeśli tylko po prostu wiesz, jakie są metody do tego, jeśli wiesz, jak to zrobić, jeśli wiesz, jak działa kobieca psychika, wtedy możesz sprawić, żeby tak było. Więc jakie są to metody? Jakie są metody na to, żeby dziewczyna goniła ciebie? Zacznijmy od pierwszej, podstawowej rzeczy. Musisz dać jej miejsce. Musisz dać jej miejsce do tego, żeby mogła inwestować. Dziewczyna nie może gonić czegoś, co już ma. I to nawet nie chodzi o to, że robisz to z takiego miejsca, że o tak, każda dziewczyna będzie mnie gonić, jakby nie będę robić nic, nie będę się starać w ogóle, nie. Chodzi o to, że po prostu dziewczyna woli, kiedy czasami dajesz jej miejsce do tego. Dziewczyny czasami lubią się po prostu postarać o ciebie. Tak samo jak ty lubisz się starać o dziewczynę, na której ci zależy. Więc musisz dać jej miejsce do gonienia. W jaki sposób to zrobić? Czasami, kiedy rozmawiasz z dziewczyną, kiedy po prostu z nią rozmawiasz, nie próbuj cały czas zapełnić wszystkiego swoimi słowami. Po prostu wyluzuj się, popatrz się jej w oczy i zamknij się. Nic nie mów i jakby daj jej się wypowiedzieć. Kiedy ona próbuje coś powiedzieć, daj jej mówić. Nie próbuj uciąć każdego jej tematu. To nie jest dobry pomysł. Po prostu przestań tak robić. Dlatego, że popatrz na to z innej trochę perspektywy. Jeśli rozmawiasz z kimś i załóżmy, że rozmawiasz ze swoim kolegą i teraz ty za wszelką cenę starasz się utrzymać konwersację, to czy ta druga osoba będzie się czuć komfortowo z tym? Nie. Poczuje, że coś jest z tobą nie tak, że musi brakować w tobie jakiegoś poczucia wartości, poczucia tego, że ty jesteś wartościowy i że ta osoba powinna rozmawiać z tobą. Więc w każdej konwersacji powinny istnieć te dwie rzeczy, czyli jakaś osoba mówi do ciebie i ty mówisz do niej. I teraz jeśli będziesz więcej tego miejsca dawał dziewczynie i ona będzie cię lubić, pamiętaj, żeby to działało, dziewczyna musi cię lubić, musisz mieć wartość, musisz coś zaprezentować dziewczynie sobą, tak? Ty nie możesz być po prostu frajerem, który daje dziewczynie mówić. Nie, wtedy jakby do niczego nie dojdzie. Dziewczyna musi wiedzieć, o co się stara, tak? Więc zastanów się, jaka jest wartość w tobie? Czy jesteś zabawny, czy jesteś charyzmatyczny, czy twoje subkomunikacje, to w jaki sposób wyrażasz siebie jest zdecydowane, czy jesteś wyluzowany, czy może jesteś gościem, który po prostu cały czas się stresuje i boi się jakby powiedzieć czegoś, co może urazić kogoś, tak? Więc to są rzeczy, które będą sprawiać, że będziesz miał wartość. Nie tylko to, oczywiście jest wiele innych rzeczy i teraz, żeby dowiedzieć się, jakie to są rzeczy, to mamy wspaniały post na naszej grupie o tym, więc tutaj się teraz on wyświetli i nie czytaj go teraz, po prostu na dole w komentarzu będzie link do naszej grupy, więc możesz poczytać o tym, co jest wartością dla dziewczyny. Więc kiedy już masz wartość, nazywamy ten moment hook pointem, czyli moment, w którym dziewczyna uświadamia sobie, hej, ten ziomek jest spoko i chcę kontynuować z nim rozmowę. Więc oczywiście będzie jakby parę takich momentów, one będą coraz głębsze, ale w każdej konwersacji, jeśli zaczynasz gadać z dziewczyną, jeśli spotkasz się na przykład na randce z Tindera, jeśli podejdziesz do niej na ulicy, to będzie taki moment, kiedy ona stwierdza, ej, ten ziomek jest spoko, chcę z nim jeszcze zostać. Musisz to zrozumieć. Zanim dojdziesz do tego momentu, to nie staraj się jakoś specjalnie dawać jej miejsca, dlatego że ona musi ciebie poznać. Ona jeszcze nie wie, czy ty jesteś spoko. Więc daj jej próbki siebie, kiedy ona to zobaczy, to wtedy zacznij jej dawać miejsce. I musisz dawać jej mówić. To jest bardzo ważne. Musisz dać jej mówić i jeśli to zrobisz, to wtedy ta dziewczyna będzie inwestować, tak? Dlatego, że czemu nie? Jesteś spoko gościem, jesteście w konwersacji, ona ciebie lubi, ty jej dajesz miejsce. Dlaczego miałaby ci nie zadawać pytań? Ona tak samo chce się czegoś dowiedzieć o tobie, jak ty o niej. To są podstawy tego, co możesz zrobić, żeby dziewczyna goniła za tobą. Pamiętaj, te trzy rzeczy. Musisz mieć wartość, daj dziewczynie miejsce, dziewczyna nie może gonić czegoś, co już ma. Musisz jakby w pewnym momencie przestać się starać. To nie znaczy, że nie masz się starać w ogóle nigdy, ale muszą być momenty, kiedy się nie starasz. Tak? Jeśli masz coś na głowie, to nie myśl o tym, że o, muszę jej odpisać. Nie, rób swoje jakby. Dziewczyna będzie to szanować. Dziewczyny lubią, kiedy masz jakąś pasję, wizję w swoim życiu. Tak? I daj jej mówić. Tak? Daj jej mówić. Po prostu jeśli jesteś w konwersacji, zamknij się i czekaj, aż ona coś powie. Patrz jej w oczy, bądź takie, hej, teraz twoja kolej. Więc to są podstawowe metody. Teraz oczywiście, jeśli chcesz naprawdę sprawić, żeby dziewczyna cię goniła, musisz znać więcej metod. W sensie, to jest podstawa, tak? Musisz to znać, ale jest jeszcze wiele rzeczy, o których musisz się nauczyć. Na przykład musisz wiedzieć, w jaki sposób możesz sprawić, żebyś był wartościowy w oczach dziewczyny. I to nie jest tylko bycie wartościowym. Możesz być wartościowym facetem, ale jeśli nie umiesz tego przekazać, to wtedy ta dziewczyna w ogóle tego nie doświadczy. Więc jakby nie będzie tego czuć, nie będzie w żaden sposób miała do tego dostępu, tak? I żeby nauczyć się, w jaki sposób swoją wartość przekazywać i jak ją budować, co tak naprawdę buduje wartość, dlatego że wiele osób nie wie, co buduje wartość, nie mają zielonego pojęcia o tym. Żeby się tego nauczyć, musisz mieć dostęp do jakiegoś źródła wiedzy. Więc jeśli jesteś osobą, która chce w końcu być zadowolona ze swoich relacji z kobietami i jakby stworzyć wspaniałą relację, o której zawsze marzyła, czy może po prostu poznawać dziewczyny i jakby cieszyć się zabawą z nimi, Musisz się gdzieś tego nauczyć. Jeśli jesteś taką osobą, to świetnym miejscem, żeby się tego nauczyć, jest nasza grupa, na której wrzucamy totalnie darmowe materiały, z których możesz wyciągnąć wiele informacji i jakby po prostu nauczyć się w jakiś sposób być atrakcyjnym facetem. Więc zapraszam do naszej grupy, ona jest w opisie, tutaj gdzieś też będzie jej nazwa. I to tyle na dzisiaj, trzymajcie się. Ja jestem Kamil, miłego dnia, cześć.